Ej, kurwa!
Kurwa! Kurwa, bijemy go! Bijemy go!
Babilon funduje.
Jak to rozpierdoli, kurwa, to obudź dupę może.
Zima!
Zima, kurwa, na miejscu.
Spoko, dziękuję.
Dawaj mnie to! Zima!
Dawaj mnie, jebnij to na szafę.
Kurwa!
Na szafę pierdoli.
Otóż. Ja jestem już. No i tak będzie na was jak coś. Nie ja.
Jest na szafie, jest zajebiście.
Tak, tylko że debilu to wszystko widać twarzy.
Tak,
Ściągnijcie to!
Łechy szłe.
To pol!
I odłóż na miejsce! Wreszcie.
Mam to kurewko!
Co mi kurwa robisz? Jak ci pierdolę!
Dawaj mnie to, już, dawaj!
Nie.
Raz, raz, kurwa!
Babilon funduje. Bym ją zabił, kurwa.
Cieszę się, kiedy dyskont nie, jak się nie
Zaneta, zajebałaś plastik.
Oddaj to no!
O ci pies! Dawaj mnie to! Kurwa, Babilon! Otóż chuju głupi to na miejsce.
Do przodu!
Zepsułem! Dawaj kwiatek, kurwa.
Ej, kurwa!
Pierdolnij to za szafę. Za szafę jebnij.
Kurwa, co za debil.
Patrz tam, kurwa, od...
Napraw to, napraw to!
Za szafę pierdolnij.
Ja to pierdolę. Jak stoisz na tym czasie leżałem nieprzytomny na ziemi praktycznie.
Ej, to włożyć, to trzeba włożyć.
Wielbię siebie w każdym momencie.
Masz! Włożone jest!
Karol sobie może naprawię. A to kurwa jak było?
Robczon.
To jest upierdolone, kurwa.
Pokaż. To odłóż to tak.
Leżę tam jak jest i chuj.
I po, połóż to tak na górze, żeby wyglądało. To kurwa taśmę! Ej, dajcie taśmę!
Jest!
A się kurwa stoi.
Jeszcze tylko kwiatki trzeba podwiesić. Rewolucja nadeszła. Spoko się.
Jak coś powiemy, że zielenina.
Ktoś zielsko wysypał.
Jak ktoś łbem zajebał.
Nie, to zmień!
Wszystko na prokuraturze pokażę, jak to
Pali jak pal, dyskurs nie na.
Enrage.
Ten zajęł. To mazak, kurwa. Otwórzcie to okno, kurwa!
Daj Żanetę!
Hapsu, otwórz okno! Otwórz okno!
Ocipiasz!
Ara
Morda!
Cicho, byłem czyścić. Posrę się zaraz.
Ale no zostaw to!
Ona się nie może denerwować, jest w ciąży, kurwa.
Żaneta, większy dekolt! Ubierz się na pierdol.
Latirynda.
Nakręć mi mojego halówka! Halówka mi nakręć! Moje halówki! To są moje halówki! Z Biedronki, kurwa, z Biedronki!
To jest mój kurwa jedyny długopis.
Już kurwa koniec, koniec!
Ściągnij buta!
Tak.
Kaczor do nasz.
Swag!
Kurwa, ten tu się kręci, to jest chętosz, kurwa. To jest głupi chuj. Głupszego chuja nie widziałem.
To jest jeszcze głupszy, taki trochę pederasta.
Pozdrowienia z Czarnobyla! Cześć dziewczyny.
Sekundę do was, do was tutaj przychodzę. Jedną, jedną.
Pilnować klasy? Pilnuj!
Na posterunku gdzie?
Żydowskie dzieci!
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie
Tymi Bartona?
Poszli
Sparmione dzieci.
Przybył tam rowiec, sprężyna w dupie, siekiera w głowie.
Ty sam kurwa jesteś deseczką do Ej, pierdolę.
Ej, pierdolę.
Żydowskie dzieci.
Też, kurwa.
Dziadek kurwa z tym filmikiem tu mi wypierdala.
Mamy dowód, chuju.
Panie,
Mamy dowód, mamy dowód.
na parkiecie świński tłum.
Dzida!
Żydowskie dzieci.
Daj czapkę, czapkę daj, czapkę daj, czapkę daj, kurwa, czapkę. Daj czapkę, no na łapę. Nie, no daj czapkę.
Dwa żowe niezapłacone i chuj.
Daj czapkę. No daj kurwa czapkę, nie pierdol.
Co ty kurwa mnie wychowywasz? Kurwa pederasto.
Co ty w dupę jebany kutasie? Dawaj mnie to!
Ej, stójcie japy, kapiszon kurwa. Ty też?
A ty kurwa co taki święty do chuja?
Chyba ty. Kurwa, jestem święty dwa razy, kurwa.
E się kurwa z murzynem na mózgi pozamieniał?
Gremlin to cwe! Kurwa, nie pluj mnie.
A siebie matka ściąga majtki dla ruskich.
To Justyna, zależy Justyna, nie zależy. Nie to
Zima to cwel. Naręczny.
Z debili z gimnazjum do debili. Trzeba było ich kurwa wytępić na przedach.
Całe życie z debilami.
No właśnie nie.
No właśnie.
Gremlin ciągnie swój do swego.
No, chłopie, do ciebie najbardziej.
No.
No, a ja...
Ej, widzę, że coś mnie tak ciągniecie do mnie, ciągniecie to się. A ten kurwa filmuje.
Ten typ tak ma.
Najpierw pornole, a później kurwa.
Już dwie lekcje kurwa, żebym tak śpiewał.
A masz jakiego pornola?
No.
Przy sobie.
Ale to wyślij mi jakiego pornola.
Kręcimy pornola.
On sam na dwie ręce.
Wyślij mi pornola, no. Gdzie mnie kręcisz pornola? Pornola mi...
Oczywiście kurwa głupiś czy co? Nie kameruj.
Tylko żeby...
Nie kameruj, bo jak...
Jak będzie na...
No dawaj mi tego pornola, pornola chcę. No dobra, nie kręć mnie, pornola mi wyślij.
Przy sobie nie mam, na jutro ci przyniosę. A nie wiem, czy godzinny się tutaj zmieści.
Będzie nawet i czterdzieści minutowy, żeby konia zwalić.
Teraz właśnie kartę wyczyściłem, byś miał piętnaście.
Do zobaczenia.
Paczu! Weź mi pornola! Słyszałem, że pornola rozpowszechniasz. Słyszałem, że pornola rozpowszechniasz.
Patrz, to pizda!
Tutaj szkole. Tak nie będzie. Kogoś z tej roboty wypierdolę.
Moim zdaniem to najlepsi są.
A ty znowu o tym seksie?
Tak, łapisz kurwa czy ja?
Seks i seks i seks i seks.
Dzwonię do przeradania.
Nie ma innego tematu. Seks i koniec. A ty się co tak patrzysz? Seksu nie widziałeś.
Seks, drugs and rock and roll.
Chłopie, kręć to, bo o, popatrz, no nakręć ją. Chłopie, ona wygląda...
Ty kręcony!
Ona cały czas o seksie mówi. Tak, seks i seks i seks. Już ten...
Bo to jest pedełka.
I, i tyle, więcej tematu nie ma, tylko seks.
Misiu!
Dawaj cycki.
Nie bój się, spierdoliłem spokój.
Game over.
Głupiś kurwa czy ja?
To...
Holy shit!
Kurwa, będę kar na kartkówkę.
Głupiś kurwa czy
Ja się do chwili przyznałem.
Ja nie wiem, zobaczyłem.
Zobacz, kurwa.
To jest pięć. To jest pięćset, to jest... To już kurwa dwa tysiące drugiego, czy kupię za osiem. To jest zajebiste kupienie. Co? O chuja, i jeszcze dwa.
Jaki chuj przestraszony.
To pierdolę. Nie, bo to ma być tak, że teraz... Teraz do osiemnastki ma być, że do sto dwudziestki piątki. Po osiemnastce ma być, że do pięćsetki.
Dalej kurwa kręcisz się
Się
Wyłącz to już!
To kurwa sam zawsze mam kupić. I to dwieście pięćdziesiąt dwie kurwa.
dwadzieścia jeden.